Nasza strona podziękowania w ankiecie może różnić się w zależności od tego, ile nasz respondent uzyskał punktów w naszej ankiecie, w naszym teście. Żeby taką stronę podziękowania odpowiednio edytować, na początek należy przydzielić punkty do naszego testu. Ja tutaj do pierwszego pytania przydzieliłem już punkty i kiedy nasz cały test będzie już przydzielone punkty do każdej odpowiedzi, możemy przejść do zakładki Informacja zwrotna. W tej zakładce dodajemy pierwszą informację zwrotną. Musimy ustalić warunek, kiedy ta informacja ma się pojawić, więc na potrzeby tego krótkiego filmiku ustawię, że informacja pod nazwą przykład jeden pojawi się wtedy, kiedy respondent uzyska jeden punkt. I tutaj możemy napisać jakiś feedback dla tego konkretnego respondenta. Zapisujemy taką informację zwrotną i dalej, dalej możemy zdefiniować obszary. Tutaj zaznaczymy sobie, które pytania wchodzą w skład danego obszaru. Zaznaczę, że tylko są to odpowiedzi do pytania pierwszego. I wrócę jeszcze do tej informacji zwrotnej, ponieważ zdefiniowałem, że ta informacja zwrotna o nazwie przykład jeden pokaże się, kiedy suma punktów będzie równa liczbie jeden. Natomiast można w tej chwili tutaj dodać jeszcze, żeby to była suma punktów lub, lub średnia punktów tylko z jakiegoś obszaru. Ta opcja pojawia się właśnie dopiero wtedy, kiedy dodamy jakiś obszar. Teraz przejdę do tej strony naszej podziękowania, gdzie możemy edytować tą stronę, dodając tutaj pewne informacje. W dynamicznej zawartości mamy pewne makra, które podstawią nam się w momencie, kiedy respondent wypełni ankietę. I tutaj w odróżnieniu do zwykłej ankiety mamy możliwość przedstawienia respondentowi wyniku testu w postaci liczbowej lub procentowej. Do tego możemy pokazać sumę punktów z danego obszaru albo średnie, średnią punktów z danego obszaru oraz tą informację zwrotną, którą wcześniej uzupełniałem. Kiedy dodam tutaj informację zwrotną, to podstawi nam się takie makro feedback, a przy dodaniu innych wartości będą się oczywiście tutaj podstawiać inne makra. I w momencie, kiedy respondent wypełni ankietę, to otrzyma tutaj konkretną odpowiedź, konkretny wynik.